Szanowni Państwo, sezon na debaty polityczne w językach obcych właśnie się rozpoczął. Postanowiłem zatem Państwu opowiedzieć o kilku ważnych, trudnych, ale nader barwnych słowach angielskich, które w tych debatach mogą okazać się przydatne. Zapraszam więc Państwa do oglądania swojego serialu, który pozwoliłem sobie nazwać EU English for Absolute Beginners. Na początek słowo trudne, ale bardzo użyteczne. Gobbledygook. Podobno wymyślił je amerykański kongresman o nazwisku Maverick z czasu II wojny światowej, ponieważ słowo to kojarzyło mu się z dźwiękiem wydawanym przez indyka i właśnie miało oznaczać język bełkotliwy, kompletnie niezrozumiały. Coś, co my dzisiaj w Europie nazywamy Eurospeak, czyli euromowa. Na przykład: The Eurospeak of today is impossible to understand. It's complete gobbledygook.